Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Tośmy się trochę poszukali.
Ale się znaleźliśmy.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, dzień dobry.
Doktor Daria Jorg, ekspertka Akademii WSB w różnych medycznych obszarach, ale o ile wiem, to ten, który nas dziś interesuje, czyli psychologia otyłości, to też jest coś, w czym pani nam może poradzić.
Jak najbardziej mogę poradzić, ale radzę w naszym nowym programie również z pełnym zespołem, z którym zajmujemy się problemem nadwagi i otyłości. Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj o tym porozmawiać. Myślę, że temat bardzo ważny, aktualny.
Coraz bardziej aktualny. Ja trafiłem na taki raport. On jest z maja 2025 roku. Sporządziła go WHO i tam jest napisane, że co ósmy człowiek na świecie jest dotknięty otyłością i mamy 3 miliardy ludzi z nadwagą. Jak odejmiemy te wielkości, to nam zostanie niewielki odsetek tych, którzy się w normie mieszczą.
Dokładnie tak. Mamy do czynienia z prawdziwą plagą nadwagi i otyłości, bo będziemy mówić o tych dwóch problemach. Te duże liczby.
A co jest czym właśnie?
Jeżeli chodzi o nadwagę, to jest to waga powyżej normy. Możemy się posłużyć takim podstawowym wskaźnikiem BMI i on nam mówi o tym, która waga względem naszego wzrostu jest w normie, która jest powyżej tej normy. Właśnie powyżej normy mamy nadwagę, a później mamy 3 stopnie otyłości do otyłości olbrzymiej, otyłości trzeciego stopnia włącznie.
A to coś się musiało stać po drodze, wie pani, bo to nie jest mój eksperyment. Ja go naśladowałem za kimś i rzeczywiście sięgnąłem po zdjęcie z mojego wczesnego dzieciństwa, lata 70. mniej więcej, plaża w Sopocie. Tam nie ma otyłych ludzi.
Otyli ludzie oczywiście byli zawsze. Ten problem dotyczył znacznie mniejszej grupy osób niż dotyczy aktualnie. No to jest związane oczywiście z wieloma czynnikami. Możemy wskazać na takie podstawowe czynniki związane z naszym funkcjonowaniem społecznym, z rozwojem cywilizacji. Zdecydowanie więcej z nas pracuje w pozycji siedzącej, za komputerem, mamy mniej czasu. Jeżeli go mamy, niekoniecznie przeznaczamy go na aktywność fizyczną.
Mniej okazji do aktywności fizycznej mamy.
Oczywiście, tak jak my dzisiaj jedziemy autem, a moglibyśmy spacerować. Poruszamy się za pomocą środków transportu, poruszamy się na większe odległości, więc to jest oczywiście też uzasadnione.
No dobrze, pani doktor, ale jaka jest perspektywa? Bo te łatwizny w życiu stają się naszą coraz częstszą codziennością. Tego jest coraz więcej. Życie staje się łatwiejszym. Mamy coraz mniej okazji i powodów, żeby coś robić fizycznie.
Mamy jeden podstawowy powód, to jest nasze zdrowie. To jest...
A kiedyś nie musieliśmy. Kiedyś życie nas to załatwiało.
O, załatwiało.
Musieliśmy się ruszać.
No ale my się rozwijamy, chcemy być coraz bardziej świadomi. Ta uważność, świadomość jest bardzo istotna i to jest to wyzwanie, które jest podstawowym, które przed nami które przed nami stoi. Musimy zwracać uwagę na to, jak żyjemy. Oczywiście te wszystkie środki ułatwiające pojawiają się właśnie po to, żebyśmy mogli realizować coraz większe cele, coraz większe aktywności, mogli działać coraz szerzej, ale musimy być świadomi tego, jakie zagrożenia ze sobą niosą.
A no właśnie, czy można być otyłym, ale zdrowym? Bo ja znam takich ludzi, oni mówią, chłopie, ty się katujesz, efekty są problematyczne, ja żyję zdrowo, jem co chcę, może wyglądam kiepsko, ale może żona i tak mnie kocha.
Mhm. Oczywiście możemy znaleźć takie przypadki w naszych środowiskach.
Znam ich. A więc klinicznie to jest możliwe być otyłym i zdrowym?
Można by było powiedzieć do czasu. Otyłość wiąże się z ponad 200 chorobami towarzyszącymi i występuje również przy innych chorobach, więc jakbyśmy głębiej poszukali, porobili badania, popatrzyli na to, jak wygląda gospodarka hormonalna, jak wygląda profil lipidowy, jak wygląda funkcjonowanie oddechowe, jak wygląda układ kostno-stawowy, no to może się okazać, że znalezienie osoby, która jest otyła i w pełni zdrowa, byłoby bardzo ciężkie. Tym bardziej, że o zdrowiu w XXI wieku mówimy już w rozumieniu holistycznym. Nie chodzi tylko o zdrowie fizyczne, chodzi też o zdrowie psychiczne, o zdrowie społeczne i to stanowi ten dobrostan, który aktualnie nazywamy stanem zdrowia. Musimy pamiętać, że nadwaga, otyłość to również szereg problemów psychicznych, psychologicznych, to zaburzenia nastroju, niska samoocena.
Ale one są przyczyną, czy z konsekwencją, czy skutkiem?
Bywają i przyczyną, a bywają również konsekwencją. Oczywiście może być tak, że wzrost wagi powoduje obniżenie nastroju, powoduje obniżenie samooceny.
No, samoocenę, frustrację, jasne.
Oczywiście, że tak, ale też obniżenie samooceny, brak poczucia sprawczości w życiu, życie w stresie.
A to się potem nakręca? Czyli pytam w istocie o to, czy otyłość jest chorobą psychiczną?
Oczywiście, że tak. To takie koło zamachowe. Otyłość towarzyszy wielu zaburzeniom psychicznym i zaburzenia psychiczne towarzyszą otyłości, może nawet szerzej trudności psychologiczne towarzyszące otyłości, nie tylko stricte zaburzenia psychiczne. Jedno z drugim jest powiązane. My tak naprawdę do pracy nad problemem związanym z nadmierną masą ciała nie do końca zawsze potrzebujemy ustalać, co było pierwsze. Nasze działania tak czy inaczej muszą być dwutorowe i zaopiekowanie medyczne, i opieka psychologiczna, rozwiązywanie tych problemów psychologicznych, które czy narosły w wyniku nadwagi i otyłości, czy były przyczyną.
Czy są jej przyczyną?
Tak.
No dobrze, a w takim razie, jeżeli to podłoże jest tak istotne, to jak ważnym albo przeszkadzającym w terapii jest no chyba stygmatyzowanie grubych?
Ogromnym problemem. Jest ogromnym problemem, dlatego że Osoby z nadwagą, osoby z otyłością spotykają się z tą stygmatyzacją w wielu miejscach, można by było powiedzieć, oczywiście wyostrzając problem, że na każdym kroku, niestety również w gabinetach specjalistycznych, w gabinetach lekarskich, w gabinetach dietetycznych.
Lekarze bywają nietaktowni do tego stopnia?
Bywają, bywają. Oczywiście to też się zmienia i jesteśmy dobrej myśli. Lekarze również się kształcą w zakresie psychologicznych zmiennych. Coraz więcej lekarzy rozumie, z jakim problemem wiąże się właśnie to stygmatyzowanie, takie nakładanie łapki, a zrobiłeś sobie tak, zasłużyłeś, wypracowałeś sobie otyłość. No to oczywiście nie pomaga w pracy z nadwagą, z otyłością. To.
Ale wie pani co, ten mechanizm idzie też w drugą stronę, bo otyli zbudowali sobie taki mechanizm obronny. On być może jest w tej chwili już omijany, natomiast bywał bardzo, bardzo silnie wykorzystywany. Ja akceptuję swoje ciało. Jest mi z tym dobrze, dajcie mi spokój, nie stygmatyzujcie mnie. To nie jest może mój wybór, ale jest mi z tym dobrze. Ja też jestem człowiekiem.
Oczywiście są ludźmi i mają prawo do swojego wyboru i człowiek może wybrać. Wybieram taką drogę.
Ale pani rozumie body positive? To jest według pani dobry trend?
Te trendy mają swoje wady i zalety. Oczywiście, jeżeli my mamy 60% polskiego społeczeństwa zmagającego się z problemem nadwagi i otyłości, to potrzebują oni też swojej reprezentacji. Widzimy ich na ulicach, dlaczego nie mamy widzieć ich w mediach, dlaczego nie mają się pojawić na siłowni. To też jest bardzo istotne, żeby być świadomym tego, że no, te osoby są wśród nas, to jest więcej niż co druga osoba. Więc to są bardzo istotne elementy pokazujące reprezentację.
Tylko czy nie są niebezpieczne, wie pani?
Troszkę są, oczywiście, że
Czy to nie usprawiedliwia rzeczy niezdrowych? Po prostu.
no właśnie o to chodzi, dlatego my musimy budować świadomość. To nie chodzi o to, że my musimy cię wykluczyć i dopiero jak wrócisz do wagi w normie, możesz wrócić do społeczeństwa, możesz się pojawić na siłowni, bo to jest oczywiście krzywdzące i powoduje narastanie problemu, a nie jego rozwiązywanie. Ale z drugiej strony musimy być świadomi tego, jakie są konsekwencje otyłości, w jaki sposób otyłość skraca życie, jakie choroby są z nią związane. I znowu to są dwie równoległe drogi, które muszą być poruszone. Ten balans jest bardzo istotny. Pójście skrajnie tylko jedną z tych dróg jest problemowe.
A czy ktoś pani zdaniem policzył albo zbadał i opisał, jak dalece szkodliwym, niebezpiecznym, drogim w końcu społecznie jest to zjawisko?
Oczywiście takie wyliczenia prowadzi Narodowy Fundusz Zdrowia, zbierając dane i o udzielanych świadczeniach, i zbierając dane w ostatnim czasie z Od lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej. W roku 2003 wyszedł też raport Najwyższej Izby Kontroli, która również zwracała uwagę na te koszty i medyczne, i społeczne otyłości, bo to są oczywiście po pierwsze koszty kolejnych świadczeń medycznych, ale też koszty nieobecności w pracy, koszty, które możemy zobaczyć w gospodarce. Także tak, takie wyliczenia są prowadzone.
No i myśli pani, że to jest na równie przyzwoitym poziomie, jeśli chodzi o znaczenie tego problemu w społeczeństwie, co nie wiem, kardiologia? Ja mam ciągle wrażenie, że my to lekceważymy trochę, że to jest takie, no może nie zabawne, bo zabawne nie jest, ale no takie bardziej popularno-naukowe niż naukowe stricte.
Trochę mamy takie podejście i to jest element edukacji, na którą na pewno powinniśmy przyłożyć większy nacisk do budowania świadomości, jakiego rodzaju problemem jest otyłość. Tak jak Pan mówi, dał Pan przykład kardiologii, zupełnie inaczej podchodzimy do problemów kardiologicznych, które notabene są bardzo często związane z problemem nadwagi i otyłości.
To prawda.
I jak popatrzymy na możliwości opieki w publicznej ochronie zdrowia, no to my nie mamy takich holistycznych rozwiązań kierowanych do pacjentów z nadwagą, z otyłością. Mieliśmy co prawda kończący się aktualnie program pilotażowy KOSBAR, to jest program kompleksowej opieki specjalistycznej w bariatrii, ale to jest program, który kierowany był do osób z otyłością olbrzymią, czyli z tym trzecim stopniem otyłości,
Gdzie już siłownia nie pomoże.
gdzie siłownia jest elementem zmiany, która jest wymagana do tego, żeby z tym problemem sobie poradzić, ale tylko siłownia to będzie zdecydowanie za mało, dlatego do tych osób kierujemy ofertę operacji bariatrycznych, ale one też muszą iść ze zmianą stylu życia, inaczej ich efekty mogą zostać łatwo zaprzepaszczone.
Za mało. Ale to po operacji bariatrycznej, która jest no, silną ingerencją jednak w organizm, ten kłopot może wrócić?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Zmniejszenie żołądka operacyjne będzie skutkować obniżeniem masy ciała, szczególnie w pierwszym roku. Ja mówię zawsze pacjentom, że ten pierwszy rok jest dosyć niebezpieczny po operacji bariatrycznej, dlatego że ten spadek masy ciała z bardzo dużym prawdopodobieństwem nastąpi nawet jeżeli nie zmienimy żadnych nawyków. Ale później mamy weryfikację w drugim, trzecim, czwartym roku, dlatego że jeżeli te nawyki nie zostały zmienione, to my wrócimy do starych nawyków i ten żołądek również się rozciągnie i otyłość może powrócić. Nawet bez rozciągnięcia żołądka mieliśmy takie przypadki W Kozbarze, w którym też miałam okazję pracować z pacjentami, pacjentów, którzy nie zwiększyli objętości żołądka, ale jedli na tyle często małe dawki pokarmu, że otyłość również...
Żołądek to mieścił, ale organizm przetrawił.
Tak.
No dobrze, i może nie na końcu, bo zakładam, że to nie jest koniec tego, co medycyna ma w tej sprawie do powiedzenia, ale na tym końcu pojawia się Ozempic, Mounjaro.
Leczenie farmakologiczne.
Otyli znaleźli sobie złotego grala? Jeżeli się tylko chłopie na to stać, to nie będziesz otyły? Bo to nie są tanie rzeczy.
To nie są tanie rzeczy. Oczywiście ja się wypowiem jako psycholog w temacie farmakoterapii. Ja jej oczywiście nie zalecam. W programie, który prowadzimy właśnie w Akademii WSB we współpracy z Top Clinic w Będzinie, zajmujemy się holistycznie pacjentami i decyzje dotyczące farmakoterapii oczywiście podejmuje lekarz. I to chciałam zaznaczyć na samym początku. Ogromne niebezpieczeństwo pacjentów, którzy sięgają po te leki bez opieki lekarza. Jak do każdych leków są odpowiednie wskazania do ich zastosowania i jak każde leki również te mają skutki uboczne. Czy to jest złoty Graal?
Święty Graal. To duży błąd z mojej strony, nie ma złotych grali.
Święty... Czy to jest, no, poszłam za panem.
Rozumiem, przepraszam.
Czy to jest święty Graal? No, oczywiście są pacjenci, którzy chcą tabletki na odchudzanie, która zmieni ich życie.
Wie pani, ja to mam w najbliższym otoczeniu zawodowym. To działa.
Oczywiście, że działa, dlatego że obniża apetyt. Te spadki wagi
Spektakularne, naprawdę.
mogą być, oczywiście. A co się stanie, jeżeli my ten lek odstawimy?
Jojo aż miło.
Ta waga powróci. No ale czego się innego spodziewać, jeżeli nie zostały zmienione nawyki? Tak naprawdę o tym my mówimy. Jeżeli myślimy całożyciowo, jeżeli myślimy długoterminowo, to jednym z podstawowych elementów są właśnie nawyki żywieniowe, nawyki związane z aktywnością fizyczną, świadomość psychologicznych elementów, które czy są przyczyną, czy czynnikiem utrzymującym problem z nadwagą i otyłością. Jeżeli leczenie jest potrzebne, to włączamy leczenie, ale pod opieką lekarza i lekarz decyduje o takiej propozycji dla pacjenta. Ale powiem szczerze, że tak jak teraz obserwujemy to w programie, który prowadzimy, to nie jest pierwsze rozwiązanie, po które pacjenci chcą sięgnąć. Pacjenci to rozumieją, że zmiana wymaga ich pracy, chcą zmieniać swoje nawyki, chcą żyć inaczej, chcą czuć się globalnie lepiej, a nie tylko przyjmować leki, które rozwiążą ich problem. I
Czyli kłopot jest w psychice, a nie w farmakologii. Znaczy kłopot. No.
Problem.
Psychika jest ogromnym czynnikiem. Bardzo dużo tych elementów, które właśnie wiążą się z naszym funkcjonowaniem psychicznym, leży u podstawy czy utrzymuje problem z nadwagą i otyłością. Możemy tutaj wymienić zarówno wzorce, które wynosimy z domu rodzinnego, zaburzenia, o których wspomnieliśmy już wcześniej w naszej rozmowie, zaburzenia nastroju, zaburzenia lękowe, zaburzenia adaptacyjne, ale ogromny problem, na temat którego mówi zdecydowana większość pacjentów, stres. Stres, który bardzo często zajadamy, redukujemy to napięcie, właśnie tak zwane jedzenie emocjonalne, czyli właśnie redukcja napięcia nieprzyjemnych dla nas stanów poprzez jedzenie, ale też dawanie sobie przyjemności poprzez jedzenie.
Zajadamy.
Moi pacjenci mają bardzo często ogromny problem z tym, żeby wskazać, co jest dla nich przyjemne, co może być dla nich nagrodą za osiągnięcie jakiegoś celu, który sobie wyznaczają w programie, dlatego że podstawową nagrodą bardzo często jest dla nich właśnie jedzenie.
Jest jedzenie. No to czym to zastąpić? Myśmy zawsze chcieli, znaczy człowiek jest tak skonstruowany, że zawsze chciał dobrze, za dużo i niezdrowo jeść, tylko nas okoliczności z tego wyprowadzały, czy chcieliśmy, czy nie, bo byliśmy albo biedni, albo nie mieliśmy samochodu, albo byliśmy na innym poziomie rozwoju cywilizacyjnego.
I tak i nie. Oczywiście można tutaj wskazać na te czynniki związane z dostępem do wysoko przetworzonej, wysokokalorycznej żywności, słodyczy, które są na wyciągnięcie ręki, jakichś słonych przekąsek. Bardzo duża rola otoczenia, widzimy, co inni robią, spotykamy się, też bardzo duży element taki tworzący społeczności, spotykamy się przy stole, przy jedzeniu, to też jest zakorzenione w naszej kulturze. To nie chodzi o to, żeby zupełnie jedzenie wyrzucić jako przyjemność z naszego życia, bo ono powinno być przyjemne. Ono powinno stanowić dla nas element, który jest dla nas przyjemny. Problem zaczyna się wtedy, kiedy to jest jedyna przyjemność, którą my jesteśmy sobie w stanie sprawić.
Jedzenie jest tanie.
Jedzenie jest tanie.
To jest tania i łatwo dostępna przyjemność.
Możemy sobie na nie pozwolić. Tak, wystarczy wyciągnąć rękę i nie trzeba się zastanawiać.
Znaczy inaczej, złe jedzenie jest tanie. Za dobre trzeba czasem sporo zapłacić.
To jest i prawda, i nieprawda, bo to też nie tak, że zdrowe jedzenie jest tylko drogie i zdrowe żywienie jest dla osób majętnych o wysokim statusie socjoekonomicznym.
Ale zwykle złe jest tanie.
Jest tanie, tak, to jest absolutna prawda i dostępność do tego jedzenia, jego cena jest jednym z elementów, które przyczyniają się do problemu nadwagi i otyłości.
A niech mi pani powie, ile jest prawda, ile legendy w takim samousprawiedliwieniu. Jestem na to skazany, mam to w genetyce, mam to w rodzinie, tak było od zawsze. Babcia mnie pocieszała, mówiąc, że ty masz grube kości, ale rzeczywistość była całkiem inna.
No, czynniki genetyczne oczywiście są bardzo istotnymi czynnikami w nadwadze i otyłości, ale tak jak pan redaktor podał przykład Babcia mówiła, karmiła, a jeszcze Jasiu zjedz, mięsko, ziemniaczki zostaw. No, to są pewne nawyki, pewne zwyczaje, to są te wzorce, z którymi my wychodzimy, nie tylko czynniki genetyczne. Otyłość jako choroba ma bardzo zróżnicowane przyczyny i dla większości osób to nie będzie jedna przyczyna, którą my wskażemy, tylko to będzie pewien miks przyczyn, które ze sobą powiązane właśnie stanowią dla nas podstawę tego problemu. Nawet jak spojrzymy na czynniki genetyczne, to również pośród tych czynników z tej kategorii, powiedzmy, biologicznej, czynniki związane z gospodarką hormonalną, metaboliczną, no to są wszystko takie elementy, które będą wpływać na problem nadwagi i otyłości, czy jego pojawienie się, czy jego utrzymywanie, czy trudności w walce z tym problemem, z tą chorobą.
Mamy szansę wygrać, bo i pani wie, i ja widzę, pani bardziej wie, a ja bardziej widzę, że ten problem eskaluje. On się nie zmienia, on się nie redukuje.
On rośnie. On rośnie jak najbardziej. No, ja staram się być optymistką, dlatego też proponujemy programy, proponujemy podejście, które w literaturze możemy znaleźć jako podstawowe: holistyczną opiekę, wielospecjalistyczną opiekę, interdyscyplinarne zespoły, bo to jest to, czego nam brakuje. Brakuje nam również edukacji. Nie chcę otwierać puszki Pandory związanej z przedmiotem edukacja zdrowotna, który pojawił się w tym roku w szkole, ale my musimy zadbać o to, żeby już od najmłodszych lat dzieci i młodzież uczyły się, co to znaczy zdrowy tryb życia, w jaki sposób wprowadzać te zdrowe nawyki, w jaki sposób radzić sobie z emocjami, ze stresem. Ale to jest wiedza też potrzebna dorosłym. To nie kieruję tego tylko w stronę dzieci, w stronę młodzieży. To też jest jak najbardziej wiedza, której brakuje osobom dorosłym i też na to kładziemy bardzo duży nacisk w naszym programie. Bardzo dużo elementów, które realizujemy w programie, w którym może wspomnę, pracujemy właśnie w zespole interdyscyplinarnym wraz z lekarzem, specjalistą chorób wewnętrznych i kardiologii, wraz z dietetykiem klinicznym, wraz z fizjoterapeutą i ze mną w roli psychologa. Bardzo dużo edukujemy. Na tym stawiamy te fundamenty do możliwej zmiany, którą będzie chciał robić pacjent. Dlatego, że jeżeli my nie rozumiemy, co my robimy, no to tutaj mamy pierwszy problem. Nie będziemy tego kontynuować, nie będziemy wiedzieć, w jaki sposób wrócić do tych podstaw. Jeżeli nie mamy zbudowanego twardego fundamentu, który również na wiedzy jest osadzony, no to generujemy problemy. Tak więc Jestem optymistką, ale licząc na to, że będziemy rozwijać właśnie podejście edukacyjne, edukację zdrowotną, nie tylko tą prowadzoną w szkole, ale też tą prowadzoną przez lekarzy, przez dietetyków, przez fizjoterapeutów, przez lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej. I na tym będziemy mogli budować tą przyszłość. A jeżeli chodzi o system opieki zdrowia, to na pewno potrzebujemy właśnie podejścia interdyscyplinarnego, interdyscyplinarnych zespołów zajmujących się pacjentem, a nie pacjenta, który kierowany jest na porady specjalistyczne, ale ci specjaliści ze sobą nie współpracują. To nie jest opieka nad jednym pacjentem holistyczna tego zespołu konkretnego specjalistów, tylko to jest opieka pojedynczych specjalistów w ich wąskich dziedzinach. Tak więc to są na pewno takie dwa wyzwania, które przed nami stoją, żeby móc po pierwsze zatrzymać, a po drugie redukować to, co aktualnie obserwujemy, czyli wzrost problemów z nadwagą i otyłością. No i działanie u podstawy. No, tak jak wspomnieliśmy o programie KOSBAR, on był kierowany do osób z otyłością olbrzymią trzeciego stopnia, drugiego stopnia przy wielochorobowości. My potrzebujemy zadziałać wtedy, kiedy problem się pojawia. Nie wtedy, kiedy jest już zaawansowany do tego stopnia, że musimy proponować opiekę bariatryczną, chirurga, tylko musimy zadziałać wtedy, kiedy nadwaga zaczyna się pojawiać.
Chirurga.
Tam jest najłatwiej zadziałać. Tam mamy najmniejsze koszty tego działania. Tam te zmiany jest najłatwiej wprowadzić. W momencie, kiedy już jesteśmy w trzecim stopniu otyłości, no to jest to ogromny problem.
Bywa za późno.
Nie chcę powiedzieć, że bywa za późno, dlatego że jest późno, tak.
Ale późno.
Mamy oczywiście metody, medycyna jest niesamowicie rozwinięta, właśnie i interwencje chirurgiczne, i leczenie farmakologiczne są tymi elementami, którymi możemy wesprzeć pacjenta, ale tak czy inaczej zmiana stylu życia przy wszystkich tych metodach jest konieczna i można by było ją zacząć wcześniej.
Wszystko w nas. Doktor Daria Jorg, ekspertka Akademii WSB, z taką opowieścią o życiu, o którym możemy zadbać sami, tylko trochę rozsądku. Bardzo dziękuję za spotkanie, pani doktor, i za czas.
Również dziękuję bardzo. Do zobaczenia.